Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was do nadprogramowego filmiku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o jednej marce znowu i będzie to marka, która jest dostępna u nas w perfumerii. Jest to marka Gritti Venetia. Muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo, bardzo podekscytowana, bo tą markę widziałam na YouTubie już no, od ponad roku tak naprawdę, na YouTubie oczywiście zagranicznym i byłam ciekawa, jakie ma ta marka zapachy. No i tak się złożyło, że powoli wprowadzamy zapachy tej marki do nas do perfumerii. Nie będą, nie mamy wszystkich zapachów w tej chwili, bo Gritti ma bardzo, bardzo szeroką paletę aromatyczną, szeroką paletę perfum, natomiast wszystko powolutku. Tutaj mam kilka zapachów, o których dzisiaj chcę z Wami porozmawiać, także jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam Was do oglądania. Mam na imię Justyna, to jest mój perfumowy świat. Jeżeli Wam się tutaj podoba, serdecznie zachęcam, aby ze, ze mną zostać na dłużej. Zapraszam Was na naszego Instagrama Potocka Perfumery oraz na mojego prywatnego Instagrama, jeżeli chcecie. Jeszcze prócz Instagrama zapraszam Was na nasz nowo otwarty fanpage na Facebooku. Będą tam informacje o asortymencie, jaki mamy w sklepie, o zapachach, o promocjach. Także jeżeli jesteście zainteresowani troszkę czymś więcej, też na Facebooka wam, Was zapraszam i link będzie w opisie do tego wszystkiego, do Facebooka oraz do Instagrama. Także zostańcie ze mną, tak jak mówiłam, powiem Wam, że powoli wracam do żywych. To jest w ogóle pierwszy filmik po porodzie, który nagrywam. W końcu udało się uszcznąć troszeczkę czasu, chociaż nie ukrywam, że jest trudniej. Dzisiaj, jak to oglądacie, to jest wtorek, w czwartki będą nadal leciały filmiki z zapasu. Natomiast jeżeli coś nadprogramowego się pojawi, no to prawdopodobnie pojawi się właśnie we wtorek. No i tak dzisiaj robimy. Dzisiaj sobie lecimy z Gritti. No i nie przedłużając, bo też mam drugi film w kolejności zaplanowany do nagrywania, a tutaj o Gritti też sobie trochę porozmawiamy. Jeżeli chodzi o Gritti, jest to marka włoska. Jak wiecie, my włoskie marki uwielbiamy, mamy sporo włoskich marek właśnie w naszej perfumerii. Jest to marka z Wenecji, więc też super. No w tamtym roku mieliśmy szczęście właśnie też Wenecję wizytować po targach Esxence. Taką objazdówkę sobie zrobiliśmy, no i powiem Wam, że to było spełnienie marzeń. No i właśnie Gritti jest marką włoską z Wenecji, więc bardzo super jak dla mnie. Piękne w ogóle flakony, jeżeli chodzi o markę Gritti. No i tutaj właśnie zacznijmy sobie od pierwszego zapachu, który jest bardzo popularny na zagranicznym YouTubie. Jest to zapach, który ma w swoim składzie składnik, <laughs> masło maślane, ma w swoim składzie składnik, który jest bardzo, bardzo popularny, jest w bardzo wielu perfumach, mianowicie wiśnie, wiśnie i migdał, i mówię tutaj o zapachu Duchessa. Tak wygląda buteleczka. No i buteleczka jest tutaj pokryta takim zamszem jakby, nie zamszem, tylko takim welurem. No naprawdę wygląda to bardzo klasowo, bardzo jakościowo. No i tutaj Mamy na koreczku właśnie wyciśnięte logo marki Gritti. Wygląda to naprawdę fantastycznie. To jest seria Gritti Privé. No i jeżeli chodzi o Duchessę, tutaj w ogóle jeżeli mam od razu nadmienić, wszystkie zapachy, o których powiem, są niesamowicie długotrwałe. To są bardzo ekstraktywne perfumy, trzymające naprawdę cały dzień. Ja, tak jak powiedziałam, wracam już do żywych, wracam powoli do nagrywania i wracam do odkrywania zapachów na nowo, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Faktycznie troszkę już te dolegliwości, takie mdłości ustępują. Już teraz mogę wytrzymać w zapachu cały dzień. Nie męczy mnie, oczywiście nie wszystkie zapachy naraz, nie każdy profil zapachowy, ale już coraz więcej mogę nosić, więc bardzo się cieszę. No i Duchessę sobie właśnie nosiłam któregoś dnia, naprawdę super wrażenia, jeżeli chodzi o większość tych perfum, których tutaj powiem. Bardzo, bardzo długotrwała rzecz, także chcę powiedzieć, że ogólnie te perfumy, o których porozmawiamy dzisiaj, są bardzo, bardzo długotrwałe, jeżeli Wam na tym zależy. Jak z projekcją, nie powiem Wam, bo tak jak mówię, no nie chodzę za sobą, bardzo trudno to jest określić, ktoś by musiał po prostu powiedzieć mi, jak mocno pachnie, no natomiast nie słyszałam czegoś takiego, bo jeszcze za bardzo z domu nie wychodzę, ani też nie mieliśmy za bardzo też nie wiadomo jakiej ilości gości, więc tutaj nie powiem Wam. Natomiast jeżeli chodzi o Duchessę, co my tutaj mamy? No, zapach jest fantastyczny, bardzo apetyczny, bardzo bogaty też. No i w głowie mamy czereśnie. Yy, powiedziałam wiśnia, natomiast no black cherry to jest po angielsku czereśnia, no ale jest tutaj zdecydowanie wiśniowo. Jest tutaj czereśnia, szafran, gorzka pomarańcza, brzoskwinia. W sercu mamy goździki, czekoladę i jaśmin. W bazie mamy migdały, irys, brązowy cukier. No migdały z czereśnią czy wiśnią fantastycznie się łączą. Ja bym była przekon- ja jestem przekonana, że tutaj nawet gdzieś może tonka nam się czaić, yy, która tak właśnie też podkręca tą migdałowość i wiśniowość. No natomiast tonki nie wymienili, jeżeli chodzi o piramidę zapachową. Fantastyczny zapach dla miłośników, no właśnie wiśni w perfumach, takiej troszkę orzechowej właśnie, yy, za sprawą tego migdała, yy, przepięknie gładkiej za sprawą szafranu. No jest tutaj też taka soczystość, właśnie podejrzewam, że od tych owoców, od brzoskwini, od gorzkiej pomarańczy, naprawdę coś takiego apetycznego. Goździk troszkę tutaj tak jakby przyprawia tą kompozycję, ale też nie za bardzo, więc nie musicie się tego obawiać. Generalnie, jeżeli lubicie zapachy typu Cherry Punk od Room ten fifteen, ja uwielbiam ten zapach, jak wiecie. Jeżeli lubicie Lost Cherry od Toma Forda, no to zdecydowanie Duchessą należy się zainteresować. Jest to zapach bardzo, bardzo w tej rodzinie. Nie będzie to nic odkrywczego na pewno, no nie był, nie jest to dla mnie odkrywczy profil zapachowy, natomiast ma pewne niuanse, które będą pasowały na pewno wielu osobom. Jeżeli przypuśćmy Room ten fifteen Cherry Punk jest dla Was zbyt skórzasty, to będzie o wiele gładsze, to będzie o wiele bardziej w takie, w elegancki sposób wyrafinowane. Cherry Punk jest bardziej właśnie taką punkową wiśnią, ze skórą, no właśnie z szafranem.
Tutaj mamy coś takiego bardziej eleganckiego, troszkę nawet takiego kremowego jakby. Naprawdę fantastyczny zapach. Czekolada tutaj fajnie tą wiśnię podbija, ale też nie czuć jej jakoś za bardzo. Nie jest to też taki typowy gourmand, więc tego się nie musicie obawiać. No i brązowy cukier, który jest w bazie, on fantastycznie też skrzy. Jak takie no właśnie czereśnie troszkę posypane cukrem, tak chrupią w zębach, właśnie takie uczucie mamy z tymi perfumami, więc D N A zapachowe, które niby znamy, ale jest tutaj nadal coś takiego, no do odkrycia, można tak powiedzieć. Także jeżeli Cherry Punk Wam nie przypasował, Duchessę sobie spróbujcie. Jeżeli na przykład Tom Ford Lost Cherry, czegoś Wam w nim brakuje, też ja bym Duchessę polecała. Naprawdę bardzo, bardzo fajny zapach. Na chłodniejsze dni, jeszcze teraz chłodniejsze dni są, jeszcze wiosna się nie rozkręciła na dobre, więc Duchessa myślę będzie rewelacyjnym zapachem. Och, naprawdę bardzo, bardzo taki apetyczny, soczysty. Także pierwsza Duchessa. No i teraz kolejna kompozycja, którą byłam bardzo zainteresowana w ubiegłym roku, bo jest to właśnie nowość z ubiegłego roku, z tego co pamiętam. Również w takim przepięknym, aksamitnym opakowanku Hysterika. Zobaczcie, jaki róż. W ogóle tutaj już to jest taki typowy zwiastun wiosny, taki trochę szalony, imprezowy zapach. Tutaj też troszeczkę mi pasuje do sukienki, naprawdę przepięknie to wygląda. No to jest ten taki świetny aksamit, no nie aksamit, kurczę, plusz, taki welur, o. To chciałam powiedzieć, cały, cały czas mi się gdzieś tam słowa mieszają. Tak wygląda Hysterika. No i to jest zapach dla miłośników białych kwiatów, dla miłośników tuberozy i dla miłośników gumy balonowej. I powiem Wam, że tutaj z radością ogłaszam, że jest to jeden z najlepszych zapachów z gumą balonową, jaki wąchałam. Zaraz obok Theo Cabanel Déjà Vu. Także on już powędrował do moich ulubieńców. Bardzo mocny, ekstraktywny. Jeden psik tak naprawdę i cały dzień czułam go na sobie intensywnie, także tutaj też dużo nie trzeba. No, Hysterika jest totalnie fantastyczna. Z tego co pamiętam, jest to zapach stworzony w hołdzie dla żony właśnie założyciela marki Gritti. Och, fantastyczny. Już Wam czytam, co tutaj jest. Wyraźnie czujemy miód, bo miód tutaj jest. W głowie mamy miód, śliwkę, biały pieprz, w sercu mamy gumę balonową, tuberozę i gardenię, w bazie mamy wanilię, palisander, likier i benzoinę. No i to jest taki zapach jakby kwiatowo-jedzeniowy troszeczkę. No tutaj widzicie, w sercu mamy taką złotą trójcę, która... No tak, guma balonowa, no to trudno, żeby pachniała inaczej niż guma balonowa, natomiast ta trójca no, pięknie się łączy, bo tuberoza czasami właśnie jak guma balonowa pachnie, często właśnie tuberoza jest wzmocniona gardenią, dla tego takiego mocniejszego efektu białokwiatowego. No i dokładnie to tutaj mamy, no fantastycznie, jeszcze dodatkowo te przyprawy tutaj świetnie grają.
Biały pieprz uważam jest super posunięciem w tym zapachu, bo sprawia, że właśnie te słodkie nuty gumy balonowej, tuberozy, garden-, gardenii nie przytłaczają za bardzo. Ten biały pieprz tak fajnie odświeża tą kompozycję. No tutaj miód czuć, ale to nie jest miód w stylu Scandal od Jeana Paula Gaultier, nie jest to miód taki drapiący w gardło. Jest to taki bardzo przyjemny, słodki akcent. No śliwkę ja też bardzo lubię w perfumach i tutaj też troszeczkę takiej soczystości od tej śliwki mamy, więc jest to taka słodka, soczysta guma balonowa pomieszana z białymi kwiatami. No naprawdę buzia mi się śmieje, bo jest to jeden z moich ulubieńców i jest to na pewno, jest to chyba zapach, mogę powiedzieć, który powędruje do ulubieńców tegorocznych. No oczywiście dopiero rok się zaczął, ale czas leci tak szybko, że zaraz będzie Sylwester. Także jak będziemy sobie robili podsumowanie, czy to półroczne, czy roczne, no to myślę, że ten zapach Hysterika od Gritti na pewno znajdzie się wśród moich ulubieńców. Fantastycznie, coś takiego, no właśnie guma balonowa, ale coś jednocześnie takiego świeżego tutaj, coś słodkiego, no to jest upojny zapach. To tutaj to, że mówię, że jest coś świeższego, to tak wiecie, z przymrużeniem oka, teraz na pewno coś świeższego czuć, ale jest to zapach taki jednocześnie upojny, yy, którym można się delektować, który może też przydusić, nie ukrywajmy, dlatego też nie przesadzajmy z psikaniem. Ja teraz, jeżeli chcecie wiedzieć, przy dziecku to zazwyczaj aplikuję z tyłu karku tylko perfumy i myślę, że mi to wystarcza w zupełności, ja je wyczuwam cały dzień, zwłaszcza te ekstrakty, także też, żeby nie przesadzać. No oczywiście, jeżeli gdzieś idziemy, no to można trochę więcej sobie psiknąć. No powiem Wam, że Hysterika, jeżeli szukacie zapachu z gumą balonową, no ale nie tylko, też właśnie z białymi kwiatami, no to Hysterika będzie idealna. Fantastyczny, fantastyczny zapach, przepiękny, w przepięknej buteleczce. Także no ja polecam, naprawdę super. Bardzo, bardzo się cieszę, że też w końcu poznałam tą kompozycję. Także to była Hysterika i kolejnym zapachem będzie no taki świeżaczek na lato. Lato już też niedługo, nie oszukujmy się. Mam tutaj zapach Pomelo Sorrento i zobaczcie, ta buteleczka jest absolutnie przepiękna. No przypomina nam po prostu o wakacjach nad Morzem Śródziemnym. Te butelki Gritti naprawdę są cudne, są fantastyczne. Przepięknie to wygląda. No to tak, taki cukiereczek, wiecie, ten z serii Ice czy coś, tak mi, tak mi się, tak mi się kojarzy. Oczywiście to jest bardziej ekskluzywne. Przepiękny, przepiękny kolor butelki, taki marmurkowy korek. No i jeżeli chodzi o Pomelo Sorrento, to ja tutaj nie będę Was ściemniała, jest to typowy taki cytrusowiec. Jeżeli mnie znacie, wiecie, że nie jest to nie wiadomo jaki mój ulubieniec, ale jeżeli Wy lubicie cytrusy, jeżeli lubicie zapachy w stylu Moschino I Love Love, jeżeli lubicie zapachy w stylu Light Blue od Dolce and Gabbana, no to zdecydowanie Pomelo Sorrento trzeba koniecznie przetestować. Myślę, że będzie to bardzo fajna kompozycja na ciepłe dni. W ogóle atomizery Gritti są fantastyczne. Zobaczcie, jak to przepięknie psika, tak delikatnie, bez wysiłku. Tak.
Świeżutko, bardzo cytrusowo, bardzo tak orzeźwiająco, ożywczo. Czujemy tutaj skórkę właśnie takiego cytrusa i w głowie mamy pomelo, grapefruit. No pomelo to jest <laughs> oczywiście rodzaj cytrusa, taki duży cytrus. W sercu mamy zieloną herbatę, białe kwiaty i róże i w bazie mamy wetywerię, irys i bursztyn. No i tutaj ten aspekt herbaciany jest naprawdę wyczuwalny. To jest takie, wiecie co, jakby miks między troszeczkę z Light Blue coś ma ten zapach w sobie, ale też z Green Tea od Elizabeth Arden. Natomiast no nie zrozumcie mnie źle, nie jest to żaden klon, natomiast jeżeli mamy do czegoś przyrównać, jakiś miks zrobić, no to zdecydowanie mógłby być to mariaż tych dwóch zapachów. Naprawdę bardzo fajny, bardzo przyjemny, jeżeli ktoś cytrusy lubi, zdecydowanie trzeba się zainteresować. No i jest bardzo, bardzo rzeźka, aż Wam powiem, że nabrałam ochotę, żeby zjeść jakiegoś cytrusa. Bardzo, bardzo apetyczny zapach, bardzo soczysty, bardzo słoneczny, bardzo taki nastrajający optymistycznie. No zapach cytrusów ogólnie tak nas nastraja do działania. Myślę, że będzie to też fajny zapach na dzień ogólnie, nawet na cały rok. Także Pomelo Sorrento zdecydowanie. No tak jak mówię, nie, nie, nie jaram się brzydko mówiąc tak bardzo tym zapachem jak Hysteriką czy choćby Duchessą, ale jest to coś bardzo, bardzo przyjemnego. Pewnie latem, kiedy będzie mi wszystkiego za dużo, Pomelo Sorrento na pewno wleci do rotacji zapachowej. Także to jest to. I kolejnym zapachem będzie zapach ym, też w przepięknym opakowaniu, y, taki niewinny, y, Tutu Blanc. No i to jest zapach zainspirowany baletnicami. Jeżeli nie wiecie, to tutu to jest ta spódniczka właśnie baletnicy. Jest, Gritti ma też zapach tutu, no i jest też Tutu Blanc. Na razie tutu nie mamy w asortymencie, mamy Tutu Blanc. No i przepiękny koreczek, taki marmurkowy, ale to w ogóle tutaj nie, nie wiem, czy będzie to widać w kamerze, ale to jest y, takie lekko złote, także przepięknie to wygląda. No i Tutu Blanc to jest zapach dla miłośników znowu taki, takich kremowych zapachów, e, takich e, zapachów bardzo kobiecych, bardzo też upojnych. No i co my tutaj mamy, jeżeli chodzi o Tutu Blanc? W głowie mamy kokos, jabłko, czarną porzeczkę, grapefruit. W sercu mamy heliotrop, jaśmin, róża. W bazie jest piżmo, malina, wanilia i bursztyn. Jeżeli lubicie właśnie takie zapachy lekko owocowe, lekko kwiatowe, lekko kremowe, to to będzie to. Tutaj nie czuję za bardzo kokosa. Ten kokos, znaczy może tak, czuję kremowość, która na pewno pochodzi od kokosa, natomiast nie jest to nic zamulającego, nie jest to nic też takiego rozwodnionego, jak czasem kokos lubi być, jak taka woda kokosowa, to nic z tych rzeczy. To jest taka śmietanka, jakby lekko właśnie kokosowa śmietanka pomieszana z owocami, posypana białym kwieciem. Naprawdę przepiękny zapach. Myślę, że ten zapach byłby też fajnym zapachem dla panny młodej albo w ogóle dla gościa weselnego.
bo naprawdę tutaj jest tak no niewinnie, jest trochę kobieco, jest tak delikatnie, lekko słodko, ale też nie za słodko. Na pewno nie jest to kaliber zapachu Histerika, który jest zdecydowanie bardziej słodki. Fantastyczny, przepiękny, taki niewinny. No właśnie mamy skojarzenie z taką spódniczką baletnicy. No tutaj też, jeżeli chodzi o tą inspirację baletnicą, to właśnie baletnica według Gritti jest delikatną kobietą, ale jednocześnie bardzo, bardzo silną, no bo oczywiście wiadomo, że to, co tak lekko wygląda, te piruety i tak dalej, wymaga ogromu pracy i siły i energii, także dokładnie taki jest ten zapach. Mocny, ale jednocześnie bardzo wdzięczny, zwiewny, delikatny. Tak mogę nazwać Tutu Blanc, naprawdę bardzo, bardzo polecam, bo no fantastyczny, taki no bardzo, bardzo. Jeżeli lubicie na przykład zapachy w stylu Bora Bora od Giardini di Toscana, myślę, że ten zapach też można sobie przetestować. Jest to oczywiście żaden, nie jest to żaden klon, tak jak, tak jak mówię, ale jest to gdzieś tam zapach w tej rodzinie, więc jeżeli szukacie czegoś jeszcze takiego delikatniejszego, bo Bora Bora jest jednak zapachem o takiej dużej sile rażenia, to Tutu Blanc też zdecydowanie. Mm, po prostu się nie mogę oderwać, te zapachy Gritti naprawdę <laughs> bardzo mnie ekscytują. Są bardzo takie moje, mam wrażenie. Nie wiem dlaczego, ale tak bardzo mi się podobają. Bardzo ekstraktywne, bardzo takie jakieś. Także jestem bardzo, bardzo zadowolona, że mamy je u siebie. No i kolejnym zapachem będzie uch, też mój ulubieniec. Oj, uwielbiam ten zapach, koniecznie go spróbujcie, od razu Wam powiem. Butelka jest totalnie fantastyczna, przepiękna, taka cieniowana i ten zapach, z tego co pamiętam, również wyszedł w tamtym roku razem z Histeriką. Też byłam jego bardzo ciekawa. Ja Wam powiem, że niedawno go testowałam nawet w próbkach od Kingi. Pozdrawiam Cię, kochana, serdecznie. No i tutaj po nitce do kłębka mamy Gritti u siebie i mam flakonik. Mówię o Mango Oud. Rewelacyjny. Popatrzcie na ten flakonik. Jest totalnie przepiękny. Wygląda jak takie cacuszko. Bardzo, bardzo mi się to podoba. No i tutaj logo Gritti. Przepiękny. Mango Oud. No i tak. Ja, wiecie, nie, nie zawsze przepadam za udem w perfumach, natomiast tutaj ten ud jest tak przystępny, tak owocowy, tak przepiękny, tak tropikalny, letni, że no totalnie zakochałam się w tym zapachu. No ten zapach o, też jest bardzo, bardzo długotrwały. Wiecie co, nawet nie będę psikała na bloter, bo bardzo, bardzo dobrze znam ten zapach. Ja go nosiłam już kilkukrotnie. Na szczęście jeszcze w ciąży mogłam nawet go nosić, o dziwo. Teraz już to w ogóle ym, puściło mi wszystko i mogę, i mogę ten zapach nosić, także bardzo się cieszę. Jeżeli chodzi o Mango Oud, to mamy w głowie mango, guawę i neroli. W sercu mamy kokos, ylang ylang, osmantus i w bazie jest ud, wanilia i bursztyn. Jak słyszycie po piramidzie zapachowej, nie jest to coś takiego przeciążonego. Tutaj mamy tylko ud, który jest takim raczej bardzo czystym, drzewnym zapachem. Tutaj nie ma nic takiego, wiecie, zwierzęcego, animalnego, nic z obory, nic odrzucającego. To jest po prostu taki tropikalny koktajl, bardzo kremowy, połączony z czystym drzewem, czyst-, czystym takim drewnem orientalnym. To na pewno czuć tutaj ten sznyt taki dalekowschodni, taki troszeczkę jakby cielesny, ale absolutnie nie jest to nic odrzucającego. No fantastyczna kompozycja, zwłaszcza na ciepłe dni, zwłaszcza na ciepłe wieczory będzie fantastyczny ten zapach, albo też na większe wyjścia, kiedy szukacie niesamowicie pięknego, ogoniastego, takiego oryginalnego, egzotycznego, tropikalnego zapachu. Nie jest to żaden kompocik, nie jest to żadne, wiecie, takie, takie, takie rozwodnione, nie jest to takie delikatne, jest to po prostu takie pełnokrwiste, jest tutaj substancja, jest tutaj soczystość, słodycz, upojność, czystość też jednocześnie. Ten zapach jest troszeczkę taki jakby nawet pielęgnacyjny momentami, być może za sprawą znów tej kremowej kokosowości, takiej podobnie jak tutaj mamy w Tutu Blanc, czyli to nie jest nic rozwodnionego, nic takiego mało apetycznego, wszystko tutaj gra, wszystko tutaj jest takie, no tak jak mówię, pełnokrwiste, <laughs> tak to nazwijmy, przy tym pozostańmy. Przepyszna taka soczystość też tutaj jest w tym zapachu. Także jeżeli lubicie mango w perfumach, jeżeli szukacie delikatnego udu, jeżeli boicie się udu, zazwyczaj spróbujcie mimo wszystko mango ud, bo naprawdę fantastyczny. To była tak naprawdę też miłość od pierwszego powąchania z próbki, a teraz bardzo się cieszę, że mogę też mieć butelkę swoją. Także Mango Oud od Gritti i dwa ostatnie zapachy, jak na tą chwilę, natomiast będziemy mieli ich więcej, także tutaj zajrzyjcie sobie w ogóle na stronie, bo mamy całkiem sporo nowości. No ja nie wszystko jeszcze zdążyłam ogarnąć, jeżeli chodzi w ogóle o opisy zapachów na stronie, jeżeli chodzi o filmiki, czy też wrzucanie na bieżąco na Instagrama, no ale wiecie, jest jak jest, odnajdujemy się w nowej rzeczywistości, ale mam nadzieję, że to wszystko nadrobimy. Jeżeli chcecie, to tak jak mówię, regularnie zaglądajcie na stronę, bo tam będzie dużo nowości i jest, są nowości ogólnie. No i kolejnym zapachem będzie zapachy, który jak dla mnie osobiście, szczerze mówiąc, jest pozycją bardziej taką męską, w takim już nowoczesnym, klasycznym stylu. Jest to zapach, który nazywa się You're So Vain, czyli jesteś taki próżny. W ogóle jest taka piosenka z lat siedemdziesiątych o tym tytule, którą bardzo lubię. Nie wiem, czy wiecie, już teraz kurczę nie pamiętam, kto śpiewał, ale ostatnio nawet słuchałam. Także bardzo, bardzo fajnie. No, ten tytuł działa mi na wyobraźnię. Nie wiem, czy on jest zainspirowany piosenką, ale taka mała ciekawostka. No i jeżeli chodzi o ten zapach, to on przypomina mi troszkę to, co już też u siebie w asortymencie sklepu mamy, czyli na przykład Gladiatora od Sory Dory. Jeżeli Gladiatora lubicie, to You're So Vain mniej więcej jest w tym stylu. Też nie jest to żaden klon, ale gdzieś tam w klimacie jest. No i w głowie mamy cytrynę, grejpfrut, nuty zielone. W sercu mamy czarną porzeczkę, czerwone owoce, biały tytoń i w bazie mamy mech dębowy, gałkę muszkatołową i paczulę. Tutaj chyba Dużo osób wskazywało, tak, z tego co pamiętam na Fragrantice, na podobieństwo do Hacivat od Nishane. I muszę Wam powiedzieć, że coś w tym jest, natomiast w Hacivat, z tego co pamiętam, mamy ananasa, jest go całkiem sporo. Natomiast gdzieś tam konstrukcja zapachu też Hacivat, no właśnie ten Gladiator od Sorydory, coś mi właśnie ten zapach mniej więcej przypomina. Bardzo fajny, elegancki. Też mamy w swojej bazie zapachów w perfumerii zapach od Yupiloroma Blue Blazer. Też gdzieś to jest w tym klimacie You're So Vain. Także jeżeli jacyś panowie oglądają mnie i lubią takie zapachy tego typu, Hacivat, Gladiatora właśnie, albo Blue Blazer, ktoś już testował i zna, to You're So Vain jest też kolejnym krokiem, żeby sobie poznać. Bardzo fajny, taki rześki, bardzo elegancki, casualowy, ale jednocześnie też, no właśnie taki na większe wyjścia. Jest to zapach, którym oblatacie, brzydko mówiąc, każdą okazję, także ja polecam. Mój mąż nosił ten zapach już, bardzo też mu się podoba. On w ogóle lubi zapachy w tym, w tym rodzaju właśnie. Gladiatora ma właśnie w swojej kolekcji, czy też Blue Blazer. Teraz podejrzewam, że You're So Vain też dołączy, także bardzo fajny, świeży, no co tutaj nie lubić, jeżeli się nim psikniecie, będziecie pachnieć bardzo, bardzo atrakcyjnie, elegancko. Na pewno myślę, że jest to zapach, który przysporzy Wam komplementy, także You're So Vain. I ostatnim zapachem, jaki Wam pokażę też w takim pięknym welur, w takiej pięknej welurowej butelce, jest zapach, który mi się niesamowicie podoba. Jest to zapach, który też ma w sobie nazwę weneckiego mostu, bardzo popularnego. Jest to Rialto. Tak wygląda buteleczka, no dosłownie tak samo jak, jak Duchessa. Także tutaj akurat jeżeli chodzi o buteleczkę, to nic nowego. Natomiast jeżeli chodzi o zapach, mm, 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 mm. Jeżeli lubicie szafran, no to znowu koniecznie zapoznajcie się z, z tym zapachem. Tutaj mamy uff, przepiękny, on w ogóle mi się kojarzy z jakąś taką wystawną okazją. Ubieramy przepiękną, okazałą suknię, idziemy na jakiś bankiet, coś takiego. W Rialto mamy w głowie szafran, mango, bergamotkę. W sercu mamy różę taif, czarny irys i w bazie mamy ud, nagarmotę i białe piżmo. Jest to zapach bardzo tajemniczy. No i znowu sobie możecie pomyśleć, o, róża z szafranem, znowu to samo. No tak, no niby tak, jest to motyw bardzo eksploatowany w świecie perfumeryjnym, ale hmm, tutaj jest naprawdę coś fantastycznego. Niektórzy, niektóre osoby, widziałam, porównują ten zapach do mariażu Herby Pury z Oud for Greatness od Initio.
Ja Wam powiem, że tutaj bardziej, jeżeli miałabym się do tego odnieść, to wyczuwam coś z Oud for Greatness, tylko że jest to Oud for Greatness takie jakby bardziej owocowe, mniej gumowe, mniej dymne, mniej ciężkie. Zdecydowanie jest to zapach bardziej taki na specjalną okazję wyrafinowany, można go nosić cały rok, zwłaszcza też myślę, że będzie fajnie wybrzmiewał w ciepły wieczór. No, powiem Wam, że jest taka te, też tutaj egzotyka, jest taki czar, jest taka elegancja. Fantastyczny. No właśnie jakąś taką czarną, welurową, długą suknię widzę i ten zapach, też czerwone usta, czerwone paznokcie, coś takiego, no fantastyczny, przepiękny, bogato zdobiony zapach po prostu. Przepięknie pachnie, bardzo, bardzo długotrwały też. Także no, nie bójcie się, jeżeli nie lubicie Herby Pury, tutaj ja tylko przywołuję to, co, to, co na Fragrantice przeczytałam. Zdecydowanie nie jest to zapach tak bardzo rażący w nozdrza jak Herba Pura i tak jak mówię, dla mnie troszkę więcej on ma w sobie z Oud for Greatness niż, niż z Herby Pury. Ja Wam powiem, że też w czasie ciąży w ogóle jak poczułam zapach, który pachnie podobnie do Herby Pury albo Herbę Purę, to <laughs> po prostu zbierało mnie bardzo na mdłości. Natomiast to mnie na mdłości teraz nie zbiera, więc nie wiem, czy to też jest zmiana już hormonalna, czy po prostu jest to trochę inny profil zapachowy. Natomiast ogólnie jest to coś fantastycznego. Także to było Rialto. Natomiast wypatrujcie, tak jak mówię, to był ostatni zapach z dzisiejszego zestawienia, ale wypatrujcie, bo nowości będzie dużo, nowości ciągle przybywa. Także z Gritti na pewno jeszcze nie skończyliśmy, na pewno będziemy rozwijać tą kolekcję. Dajcie mi znać, czy Wy znacie cokolwiek z Gritti, czy macie jakieś swoje obserwacje na temat tych zapachów, czy któryś z nich już testowaliście. Jeżeli nie, a coś Was zainteresowało, no to po te zapachy zapraszamy Was na Potocka Perfumery. Dajcie mi znać, jak to u Was z Gritti wygląda, bo ja bardzo, bardzo się cieszę, że tą markę mamy u siebie w sklepie. Buteleczki, tak jak mówię, są cukiereczkami dla oczu, zapachy są przepiękne, ekstraktywne, bardzo bogate, no tak jak powiedziałam, bogato zdobione, także dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o marce Gritti. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie dzisiaj, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!